Franek, przede wszystkim, no może na początku, gratulacje awansu do PGE Ekstraligi z Wilkami Krosno. Wiem, że ten rok spędziłeś tam na wypożyczeniu i też gratulacje oczywiście teraz srebrnego medalu. Chyba to były ciężkie tygodnie ostatnio dla ciebie.
No tak, ostatnie tygodnie na pewno były bardzo pracowite. Mieliśmy finały jak z pierwszej ligi, tutaj finały DMPJ-ów, też inne zawody. No w miarę powiedzmy, że najważniejsze, że tam z Wilkami awansowaliśmy do Ekstraligi. Bardzo się cieszę, bo to też był taki cel na sezon. Fajnie, że nam się udało. No i dzisiaj udało się to srebrnie wywalczyć, a poprzednie rundy nam tak nie szły za dobrze i w Grudziądzu, i w Lublinie tak nie do końca dobrze to wyglądało, ale fajnie, że dzisiaj w biegu dodatkowym Kuba wygrał i cieszymy się ze srebra.
No właśnie, mówisz o tym, że te poprzednie rundy wam nie poszły, ale myślę, że tutaj jakby rozwiązanie jest proste. Brakowało liderów przez kontuzję, przez różne sytuacje losowe, czyli Kuby Miśkowiaka i Mateusza Świdnickiego. Niejako trochę z Kajtkiem Kupcem wchodzicie teraz w ich buty. Powiedz, jakie są twoje oczekiwania i przewidywania na ten nadchodzący sezon.
No co, no na pewno chcielibyśmy, ciężko będzie zastąpić, tak, to na pewno ich godnie, ale będziemy na pewno z Kajtkiem walczyć o to, żebyśmy robili jakieś tam te punkty, czy cokolwiek, tak, żebyśmy coś dokładali do tego dorobku. Na pewno ja będę się starał walczyć w każdym biegu, będę starał się też no, polepszyć jeszcze tą swoją formę, tak. Gdzieś no przy zimę postaram się dobrze przepracować sprzętowo, fizycznie, ogólnie dobrze się nastawić w ogóle do tego sezonu, bo nastawianie też jest bardzo ważne. No i będziemy się starać robić punkty w przyszłym sezonie.
Chciałem cię też zapytać o twój dorobek punktowy. Ty pewnie jako zawodnik ambitny i waleczny nie będziesz z niego zadowolony, ale obserwując jakby wszystko z pozycji trybun, było dużo walki, był fajny wyścig z Wiktorem Lampartem. Na pewno cenne doświadczenie, ale przede wszystkim jak ty ocenisz te dzisiejsze zawody?
No dzisiejszy na pewno trochę pecha miałem. Gdzieś ten motocykl, co później mi zdefektował, od początku nie jechał dobrze. Myślałem, że to po prostu gdzieś na tor jest trochę przyczepniejszy, nie miał mocy. Nagle na ostatni bieg właśnie po tym defekcie wziąłem drugi silnik, okazał się dużo mocniejszy, w ogóle dużo szybszy, bez porównania, lepszy start. Jeszcze jakbym miał kolejny, powiedzmy, bieg na tym motorze, lepsze ustawienia, na pewno byłbym jeszcze szybszy. Więc powiedzmy, no wnioski wyciągnięte. No co, no w miarę jestem zadowolony, tam szkoda też tego upadku, bo byłyby dwa punkty, też fajny w miarę tam bieg objechany. Jestem w miarę zadowolony z dzisiejszych zawodów.
Franek, dzięki za rozmowę i co, widzimy się w przyszłym roku w PGE Ekstralidze.
Dzięki.
Przede wszystkim oczywiście gratulacje srebrnego medalu. Ty w tym roku głównie startowałeś w DMPJ, tak? Miałeś trochę startów w Tarnowie jako gość, no i zbierałeś chyba dużo tego doświadczenia jako rezerwowy w Ekstralidze. Pomoże ci to myślisz w przyszłym roku?
Na pewno mi pomoże. Tak naprawdę po całym sezonie jestem obyty z tymi chłopakami, z całą atmosferą i z tym, co się dzieje wokół tego meczu ekstraligowego, także myślę, że na pewno jeżeli będę startował w przyszłym roku w Ekstralidze, to na pewno ta dawka stresu będzie dużo mniejsza w moim przypadku, bo widziałem tak naprawdę wszystko i wiem, jak to się odbywa.
W innych zawodach odwiedzaliście też tory ekstraligowe. Miałeś okazję się na nich ścigać. Masz już jakieś pierwsze wnioski, co ewentualnie poprawić na przyszły rok i co zmienić?
Wiadomo, jest cały sezon za nami, mam dużo wniosków. Na pewno fajnie, bo dużo osób chciało mi pomóc w tym roku, dlatego tych wniosków mam dużo więcej. Mamy całą zimę przed sobą, będę wyciągał wnioski, będę myślał, co zrobić, żeby było dużo lepiej i żeby te starty były jak najlepsze. Wiadomo, miałem dużo startów w przeróżnych rozgrywkach, czy to U24, czy to DMPJ. Byłem w masę torów, odwiedziłem w tym roku i na pewno mi to pomoże na przyszły sezon.
Tak jak mówisz, to doświadczenie już jest. Udało ci się odwiedzić kilka torów. Chciałem ci jeszcze zadać dwa pytania. Przede wszystkim, jak ty się czujesz we Włókniarzu? Jesteś już tutaj, można powiedzieć, dłuższy czas. A drugie pytanie to jak wygląda przygotowanie tak do takiego pełnego sezonu Ekstraligi? Czy wiążą się z tym jakieś zmiany w sprzęcie i czy też zmiany na przykład w teamie?
Tak, jestem tutaj już trzeci rok, 3 sezony za mną. W tym roku myślę, że można powiedzieć, że mieliśmy tak naprawdę najlepszą atmosferę jako drużyna w Polsce i wszyscy się dobrze bawiliśmy, czy to obiad przed meczem, czy to jakaś rozgrzewka, zawsze robiliśmy wszystko wspólnie i ta atmosfera była naprawdę fajna, także fajnie nam się bardzo współpracowało. Bardzo się z tego cieszę i
Byłeś w drużynie, która rok temu zdobyła złoty medal DMPJ-ów, w tym roku srebro. Zgodzisz się z tym stwierdzeniem, że wywalczyć złoto jest troszkę łatwiej, zawsze trudniej je obronić, ale oczywiście można wam dać takie małe usprawiedliwienie, bo w tych kluczowych turniejach przez kontuzje i inne przypadki zabrakło liderów.
No tak jest. Tak naprawdę przez połowę finału byliśmy w osłabionym składzie, co na pewno przyczyniło się do tego srebra i niestety złoto nam odjechało na pewnym etapie tych rozgrywek. Wiadomo, to jest cały czas medal i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. Liczyliśmy na więcej, apetyt był większy, bo w fazie zasadniczej cały czas wygrywaliśmy na poszczególnych etapach te rundy i liczyliśmy, że ten złoty krążek znowu nam się uda zdobyć, aczkolwiek ze srebra jesteśmy tak samo usatysfakcjonowani.
W przyszłym roku prawdopodobnie stworzysz parę z Frankiem Karczewskim. Rozumiem, że tutaj relacja już jest nawiązana i o tą atmosferę możemy być spokojni.
Jak najbardziej z Frankiem już spędziliśmy dużo czasu i atmosfera jest, dobrze się razem dogadujemy, także o to można być spokojnym.
Dzięki za dzisiaj i tak naprawdę dzięki za cały sezon i widzimy się w przyszłym roku.
Dziękuję i do zobaczenia.